I kolejny wykład z cyklu funkcje, przypomnienie, porządkowanie naszej wiedzy, przypominanie podstawowych własności. Powiem, że już powiedzieliśmy o funkcji, o definicji funkcji, co to w ogóle jest. Dalej o podstawowych pojęciach typu dziedzina, zbiór wartości funkcji, wykres funkcji, funkcja parzysta, nieparzysta, okresowa. Kolejne własności funkcji. W ogóle po co my to robimy? A po to, żebyśmy rozumieli się wspólnie. Jeżeli gdzieś w twierdzeniu będzie mowa, niech funkcja f będzie ograniczona i różnowartościowa na zbiorze takim a takim, bo za chwilę o tych własnościach będzie, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi i żebyśmy rozumieli to samo. No więc w tej chwili umawiamy się do tego, co to oznacza. No, dana jest funkcja f. Działa na zbiorze x w zbiór y. X i y to są podzbiory zbioru liczb rzeczywistych. Pierwsze pojęcie, które chcemy omówić, przypomnieć, to jest pojęcie funkcji ograniczonej, czyli funkcja ograniczona. Ograniczona. Co to jest funkcja ograniczona? Ja już takiego pojęcia użyłem na jednym z wykładów, gdy mówiłem, że w definicji całki oznaczonej bierzemy funkcję ograniczoną, bo tylko dla takich funkcji całki oznaczone zdefiniowaliśmy, bo dla nieograniczonych one nie istnieją. Przypomnijmy, o co chodzi. Najpierw rysuneczki. I chodzi o wyrobienie intuicji. Mam funkcję x kwadrat. Y równa się x kwadrat. Funkcję dobrze znaną, funkcję kwadratową. Co jest zbiorem wartości tej funkcji? Ten zbiór. Może go tak zaznaczę sugestywniej, czyli zbiór od 0 do plus nieskończoności. Czy taką funkcję chcielibyśmy nazwać funkcją ograniczoną? To zależy <laughs> kto. Otóż umawiamy się, że ograniczoność funkcji będzie związana ze zbiorem wartości funkcji. Będziemy obserwować zbiór wartości funkcji. No więc co jest zbiorem wartości? Od zera, gdybym go płasko narysował, od zera do plus nieskończoności. Czy taki zbiór jest ograniczony? Intuicyjnie nie. Z dołu tak, przez pewną liczbę byłby ograniczony, ale z góry nie, bo wartości przyjmuje dowolnie duże. Nie ma ograniczenia z góry. Ale gdybym wziął funkcję kwadratową na odcinku od 1 do 3, powiedzmy, że tu jest taka skala, to wtedy zbiór wartości byłby odcinkiem takim, o właśnie tym, i wtedy ten zbiór byłby ograniczony. Więc będą różne sytuacje. Umawiamy się, że funkcja ograniczona, i teraz jest formalna definicja, to taka funkcja, której zbiór wartości jest ograniczony, czyli zbiór wartości, czyli zbiór f od x, takich, że x należy do dziedziny funkcji f, jest ograniczony.
No i teraz dochodzimy do tego, co to znaczy, że zbiór jest ograniczony. Zbiór jest ograniczony, jeżeli jest ograniczony z dołu i ograniczony z góry. Zbiór jest ograniczony z dołu, czyli ten zbiór wartości funkcji będzie ograniczony z dołu, jeżeli f od x będą większe, równe od pewnej liczby, którą oznaczę przez m dla każdego x ze zbioru, który nas dotyczy. Tu akurat df, czyli z dziedziny funkcji f. Zbiór będzie ograniczony, jeżeli będzie ograniczony z dołu i będzie ograniczony przez pewną liczbę, jedną, ale będzie takich ograniczeń, takich majorant nieskończenie wiele, z góry. I to będzie dla każdego x należącego do dziedziny funkcji f. Powiemy, że funkcja jest ograniczona. Patrzymy na zbiór wartości, który jest tu na osi y, jeżeli jest ograniczony z dołu, czyli jest taka linia pod wykresem i ograniczony z góry, czyli mamy pewną linię poziomą nad wykresem funkcji na całym rozpatrywanym zbiorze, to wtedy funkcję będziemy nazywać ograniczoną. Czyli ma być ograniczona z dołu i ograniczona z góry. Często jest zapisywane to tak, że można wyznaczyć taką liczbę, która jest wspólna i wtedy piszemy, że funkcja jest ograniczona, jeżeli jej bezwzględna wartość jest mniejsza, równa od pewnej jednej liczby, no bo zawsze ten odcinek MM możemy zawrzeć w odcinku m duże minus m duże, przy czym to m z tym mm akurat nie jest związane, czyli trzeba ustalić odpowiednią liczbę dla każdego x należącego do dziedziny f. I tak będzie też w literaturze zapisana ograniczoność funkcji. Weźmy przykłady. Przykład pierwszy. Weźmy funkcję, no więc od x kwadrat zaczynam. Czy jest ograniczona? Obserwujemy zbiór wartości. Proponuję narysować wykres, żeby lepiej to widzieć. Zbiór wartości, tu jest 0. To jest ten zbiór, czyli zbiór 0 plus nieskończoność. Nie. Odpowiemy, że nie jest ograniczona. Co prawda z dołu jest ograniczony zbiór wartości, ale z góry nie. Czyli nie jest ograniczona. Weźmy funkcję y równe sinus x. Sinus x dla dowolnego x rzeczywistego i tu też było dla dowolnego x rzeczywistego. Popatrzmy na funkcję sinus, to nie jest konieczne rysowanie wykresów, ale jednak narysujmy wykres funkcji sinus. Tu jest 0, tu pi pół, tu pi, tu 2pi i tak dalej. Wartość maksymalna 1, minimalna minus 1. No więc rzecz jasna, ustalamy zbiór wartości od minus 1 do 1 i ten zbiór minus 1, 1 to jest zbiór wartości funkcji i każda wartość funkcji f od x jest większa, równa na przykład od minus 1, mniejsza, równa od 1, czyli moglibyśmy powiedzieć, że bezwzględna wartość tej funkcji jest mniejsza, równa od 1 dla każdego x. I może jeszcze jeden przykład, trochę trudniejszy. Weźmy funkcję y równe x kwadrat minus 1 przez x kwadrat plus 1. Funkcja ma dziedzinę która jest całym zbiorem liczb rzeczywistych. Pytanie, czy ona jest ograniczona. Może już tego tak nie widać. My będziemy takie funkcje badać precyzyjnie, rysować ich wykresy, ale już teraz zauważymy, że x kwadrat minus 1 przez x kwadrat plus 1 można z góry oszacować dla każdego x w liczniku coś większego, czyli x kwadrat, w mianowniku coś mniejszego, x kwadrat równa się 1. Czyli już widzimy, że funkcja jest ograniczona z góry. Jej zbiór wartości jest ograniczony z góry. Spróbujmy z dołu szacować coś mniejszego, czyli minus 1 przez x kwadrat plus 1 to jest większe równe. Tu jest x kwadrat, x kwadrat plus 1 jest większe równe od 1, czyli całość jest większa od minus 1. No więc mamy, że f od x w tym przypadku jest pomiędzy minus 1 a 1. Również minus 2, 5 moglibyśmy zapisać i też byłoby dobrze. No więc <clears throat> jest wiele funkcji ograniczonych, nieograniczonych. Funkcja 1 przez x jest ograniczona? Nie. Ale na pewnym odcinku wyjętym z dziedziny bez zera już byłaby ograniczona. Funkcja tangens będzie ograniczona? Nie. Ale na pewnym odcinku wyjętym z dziedziny będzie ograniczona. Za chwilę kolejna własność. I kolejne pojęcie, pojęcie monotoniczności funkcji. Będziemy mówić o funkcjach, które są monotoniczne albo nie są, czasem na pewnym przedziale są, na innym nie są i tak dalej, i tak dalej. Czyli funkcja monotoniczna. Monotoniczna, czyli rosnąca albo malejąca. Mamy więc funkcję f, działa na zbiorze x w zbiór y. No i chcemy formalnie zdefiniować pojęcie monotoniczności funkcji, rozpisując to na pojęcie, kiedy ona rośnie, kiedy maleje. Zacznijmy od przykładów. Weźmy funkcję x kwadrat i jej wykres y równa się x kwadrat. Czy taką funkcję chcielibyśmy nazwać monotoniczną? Monotoniczną, czyli rosnącą albo malejącą. Patrzmy na wykres i umawiamy się, że idziemy z argumentami x od lewej do prawej, czyli w kierunku rosnących argumentów i obserwujemy wartości. Dla tego x wartość jest taka, dla następnego taka, czyli spadła ta wartość, czyli maleje, czyli jakby funkcję tę może nazwiemy malejącą, ale potem już dla kolejnych par, jak ten x1, x2 wezmę, to tu jest tyle, a tu tyle więcej, czyli tu rośnie. No więc trochę maleje, trochę rośnie, czyli generalnie to nie jest funkcja monotoniczna, ale gdybyśmy ją rozpatrywali tylko na półprostej od zera do plus nieskończoności, to wraz ze wzrostem argumentu wartości funkcji rosną i taką funkcję chcemy nazwać funkcją monotoniczną. No więc jaka jest formalna definicja? Mógłbym poszerzyć zbiór przykładów, ale to wystarczy. Otóż idziemy z argumentami w stronę większych x'ów wraz ze wzrostem x'ów i obserwujemy wartości. Jak większy argument względem mniejszego, to wartość dla funkcji rosnącej powinna być większa. I umawiamy się, że funkcja f jest rosnąca, jeżeli dla każdej pary x1, x2 z dziedziny funkcji f x1 mniejsze od x2 implikuje, że f od x1 jest mniejsze od f od x2. I taką funkcję nazwiemy rosnącą, czasem powiemy ściśle rosnącą. No więc <laughs> gdyby ktoś chciał się uczyć na pamięć takich relacji, to chyba błąd robi. Wystarczy popatrzeć na wykres funkcji rosnącej, narysować sobie taką funkcję rosnącą i widać, że jak weźmie dwa argumenty x1, x2, to wartość w mniejszym powinna być mniejsza na danym dziedzinie. Często rozpatrujemy tylko przedziały w tym miejscu i wtedy mówimy, że jest na danym przedziale monotoniczna. Jak będzie dla funkcji malejącej? Malejąca, no więc będzie dla każdej pary x1, x2, no może z jakiegoś zbioru A tym razem, z jakiegoś przedziału wezmę. Jeżeli x1 jest mniejszy od x2, implikuje, że wartość w tym mniejszym jest większa od x1, przepraszam, wartość jest większa od f od x1, to wtedy nazwiemy taką funkcję malejącą, czy ściśle malejącą. Zobaczymy w literaturze teraz różne inne nierówności. Tu będzie mniejsze lub równe. No więc taką funkcję nazwiemy albo słabo rosnącą, albo niemalejącą. Jest wiele różnych określeń i analogicznie tutaj, ale nie będę tego zapisywał. Jak się sprawdza, że dana funkcja jest monotoniczna? Z definicji na razie, bo mamy tylko definicję. No więc jeżeli weźmiemy funkcję, przykład, weźmiemy funkcję f od x, y równe f od x równe x kwadrat i mamy sprawdzić, czy ta funkcja jest monotoniczna, no to <laughs> koncentrujemy się na przykład na zbiorze od 0 do plus nieskończoności. Mamy ten zbiór, tu jest 0, bierzemy dwa dowolne argumenty x1, x2. Ustalmy, że relacja pomiędzy tymi liczbami jest taka. Wzięliśmy parę x1 mniejsze od x2 i obserwujemy parę wartości f od x1 i f od x2. W praktyce bierze się różnicę f od x2 czy f od x1 minus ta druga wartość i porówna się tę różnicę z zerem na końcu i stąd otrzymamy odpowiedni wniosek. No więc dla tej konkretnej funkcji mamy x2 do kwadratu, bo funkcja jest kwadratowa, x kwadrat minus x1 do kwadratu. Do czego zmierzamy? Żeby zobaczyć, czy to wyrażenie dla każdej takiej pary wyjętej ze zbioru od 0 do plus nieskończoności, to x1 może być zerem, Czy to jest dodatnie, czy ujemne, czy raz takie, raz siakie i wtedy nie będzie monotoniczna. No, mamy pomysł rozpisać tę różnicę kwadratów na różnicę razy suma x1 plus x2. Oczywiście x1 plus x2 jest zawsze dodatnie, bo te dwie liczby są ze zbioru od 0 do plus nieskończoności. X2 było założenie jest większe od x1, czyli ten czynnik jest też dodatni, całość jest dodatnia. Mamy f od x2 jest większe od f od x1, czyli f od x2 jest większe od f od x1. Wniosek, jak na rysunku popatrzymy, jak tu mam x1, tu x2 jeszcze raz, to f od x2 było większe od f od x1. No więc funkcja jest rosnąca. Zapiszemy słowem, że jest rosnąca. Czasem będziemy używać takiego znaku, że jest rosnąca. A dla malejących, gdyby była, będziemy używać takiego znaku. No, to jest trudne przy trudnych funkcjach, przy bardziej skomplikowanych w zapisie, żeby sprawdzać, czy jest monotoniczna. Domyślamy się, że te rachunki dla prostych funkcji idą łatwo. Obiecuję, że będziemy mieli bardzo dobry środek do sprawdzania, że funkcja dana jest rosnąca, malejąca i to będzie pochodna. Znak pochodnej będzie decydował w danym przedziale, czy ona rośnie, czy maleje. No może dopowiedzmy, że jak pochodna w danym przedziale będzie dodatnia, to funkcja będzie rosnąca, jak ujemna, to jest malejąca, ale to będzie w odpowiednim miejscu, tam gdzie już będzie pochodna u nas na wykładzie i gdy będzie twierdzenie Lagrange'a. Jak ktoś chce zajrzeć, to proszę zrobić przeskok. I jeszcze jedno pojęcie na tym wykładzie, które spotkamy w opisach funkcji, które pojawiać się będzie w różnych miejscach. Pojęcie funkcji różnowartościowej. I też powinniśmy przynajmniej rozumieć, o co tu chodzi. No więc mamy funkcję określoną na zbiorze x, działa w zbiór liczbowy y, to są zbiory, podzbiory zbioru liczb rzeczywistych i chcemy zdefiniować pojęcie funkcji różnowartościowej, przynajmniej na jakimś może podzbiorze zbioru x. No więc weźmy znowu przykłady i chodzi o intuicję. Mamy x, y, mamy funkcję, którą zadaję takim wykresem. Domyślamy się, chodzi o funkcję liniową. Czy taką funkcję nazwiemy różnowartościową? Czy chcielibyśmy ją nazwać różnowartościową? Dopowiem, różne wartości ma mieć dla różnych argumentów. Tak trzeba to rozumieć. Czy ona dla różnych argumentów ma różne wartości? Jak tu jest x1, tu jest x2, to wartość jest taka, wartość ta jest taka. No i tu tak jest akurat, czyli tę raczej nazwiemy różnowartościową. A gdybyśmy wzięli funkcję x kwadrat, czyli już kwadratową, o takim wykresie, Y równa się x kwadrat. Czy tę funkcję nazwalibyśmy określoną na całym zbiorze liczb rzeczywistych różnowartościową? Czy chcemy ją nazwać różnowartościową, bo jeszcze definicji nie ma. No więc czy dla różnych wartości, różnych argumentów przyjmuje różne wartości? Jeżeli wezmę minus 1 i 1, no to wartość jest 1, czyli przyjmuje tę samą wartość. Czyli tę funkcję raczej nie nazwiemy różnowartościową, bo dla różnych argumentów przyjmuje czasem tę samą, chociaż dla jednej pary argumentów tę samą wartość. No ale gdybyśmy ją rozpatrywali tylko od zera na takim podzbiorze zbioru liczb rzeczywistych do plus nieskończoności, czyli na tym zbiorze, no to już sytuacja byłaby inna. Już byłaby chyba różnowartościowa. Dla różnych argumentów ma mieć różne wartości. No więc definicja formalna jest następująca. Domyślamy się już, jaka funkcję definicja. Funkcję f nazwiemy różnowartościową, jeżeli dla każdej na danym zbiorze, jeżeli dla każdej pary argumentów x1, x2 należących do pewnego zbioru A, który jest podzbiorem dziedziny funkcji f, x1 różne od x2 implikuje, powoduje, że f od x1 jest różne od f od x2. Jeszcze raz przeczytam. Dla różnych argumentów wartości mają być różne, czyli dla każdej pary różnych argumentów wartości są różne. I od razu dopowiedzmy, że ten zapis jest mało praktyczny do rozstrzygania, do rachunków, do obliczeń, do rozstrzygania, czy dana funkcja jest różnowartościowa. I tu komentarz, jeżeli mamy taką implikację i to jest pewne zdanie P, odnoszę do oznaczeń, które często w logice stosujemy i mamy implikację P implikuje Q, to przypomnę albo poinformuję, że taka implikacja jest równoważna w sensie logicznym implikacji nie Q implikuje nie P. Mamy tu pewne prawo logiczne, czyli <clears throat> takie prawo, które zawsze jest prawdziwe, niezależnie od wartości logicznej poszczególnych zdań. Jest to prawo kontrapozycji. Implikacja P implikuje Q ma taką samą wartość logiczną jak nie Q implikuje nie P. No więc tę definicję moglibyśmy zapisać tak, że x1 różne od x2 implikuje f od x1 różne od f od x2, zapisać, że funkcja jest różnowartościowa, jeżeli f od x1 równa się f od x2 implikuje, to jest to zdanie nie Q, jesteśmy w tym miejscu, implikuje nie P, implikuje x1 równa się x2. Powtórzmy. Funkcja jest różnowartościowa, jeżeli dla różnych argumentów przyjmuje różne wartości. Albo druga wersja równoważna tej definicji, funkcja jest różnowartościowa wtedy, gdy równe wartości funkcji powodują, że te argumenty są takie same i to jest praktyczne do rachowania, bo operujemy równościami, a nie czymś takim, że jest nierówne. Weźmy przykład na zakończenie tej części. No więc jeżeli przykład to bardzo prosty, weźmy funkcję kwadratową, niech f od x równa się x kwadrat, która nie jest różnowartościowa i to już widać, ale jednak na pewnym zbiorze jest różnowartościowa. Weźmy zbiór od 0 do plus nieskończoności, czyli tylko tę część paraboli. No i domyślamy się, stawiamy hipotezę, że jest różnowartościowa. Jak to sprawdzamy z definicji? Weźmy tę wersję definicji. No więc bierzemy na osi liczbowej jeszcze raz, tu jest 0, nieskończoność. Bierzemy dwa argumenty x1, x2 są jakieś tam, obydwa są na prawo od zera, większe lub równe 0. Nie wiemy, czy są różne, czy nie. Mamy coś takiego udowodnić, ale zakładamy, że f od x1 równa się f od x2, czyli jesteśmy w tym miejscu. To jest nasze założenie. Dla tej konkretnej funkcji x1 kwadrat równa się x2 kwadrat i to jest nasze założenie. Pytanie, czy x1 równa się x2? Stąd, no to przekształcamy. X1 kwadrat minus x2 kwadrat równa się 0. Jest różnica kwadratów, czyli x1 minus x2, rozpisuję to ze wzoru skróconego mnożenia. X1 plus x2 równa się 0, iloczyn równa się 0, gdy x1 minus x2 równa się 0 lub x1 plus x2 równa się 0. Jeżeli mam to równanie x1 minus x2 równa się 0, to x1 równa się x2, czyli tak jak trzeba. Jeżeli mam to x1 plus x2 równa się 0 i x1 było większe lub równe od 0, x2 było większe lub równe od 0 i ich suma jest równa 0, to oznacza, że x1 równa się 0 i x2 musi być równe 0, czyli wtedy x1 równa się x2 i akurat 0, czyli w każdym z tych przypadków x1 równa się x2. Co pokazaliśmy? Że równość wartości funkcji kwadratowej na zbiorze od 0 do plus nieskończoności implikuje równość argumentów, czyli formalnie rzecz biorąc sprawdziliśmy, że funkcja jest różnowartościowa. To pojęcie różnowartościowości pojawi się już niedługo, gdy będziemy budować funkcje odwrotne i o tym przypomnę. Podsumujmy kolejne własności funkcji. Omówiliśmy na tym wykładzie funkcje ograniczone, funkcje monotoniczne, czyli rosnące, malejące i w końcu funkcje różnowartościowe. Te wszystkie pojęcia będą się nam tu przewijać w różnych sytuacjach.